Siemaneczko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę inny taki odcinek, będzie bardziej vlogowy, ale chciałbym Wam powiedzieć, dlaczego też bardzo rzadko filmy ostatnimi czasy się pojawiają. Otóż dlatego, że bardzo dużo czasu spędzam na wiosce i bardzo dużo czasu pochłonęła oczyszczalnia. Wam pokazuję, tutaj tą oczyszczalnię robiliśmy i ona dużo czasu zajęła. Jak widać, jeszcze jest sporo tutaj prac ziemnych. Dużo już wyrównaliśmy, dużo zakopaliśmy, ale jeszcze zostało dużo prac i większość rzeczy, które tutaj robimy, pokazuję na drugim kanale, dokładnie tym. Więc jak ktoś zainteresowany, to może tam zerknąć. Ostatnio nawet tam mało dodawałem, <laughs> właśnie ze względu na to, że robiliśmy, a nie nagrywaliśmy. Natomiast dzisiaj Wam pokażę, co chcę zrobić. Bo chcę wymienić jedną z kamer. Już Wam pokażę, którą kamerkę. Dokładnie tamtą kamerę chcę wymienić. Dlaczego? Już Wam mówię. Ta kamera, ona jak widzicie na wysokości około 4 metrów wisi, ale tak czy inaczej to jest kamera dalekosiężna. Czyli skierowana jest tutaj na ten ogródek. Ten ogródek już praktycznie jest zakończony, już go nie będzie. Ta kamera spełniła swoją funkcję, czyli patrzyła na ten ogródek, ale zresztą zobaczcie sami, jak wygląda obraz tej kamery. No i co? Jest bardzo wąski, nie? Bo to nie jest kamera przeznaczona do nagrywania takiego właśnie z bliskich odległości. Chyba że ktoś nie potrzebuje szerokiego kąta, no to jak najbardziej. No ale zobaczcie, idę sobie tam daleko, no to ona, akurat mam wyłączone śledzenie, więc w tym momencie nie będzie mnie śledziła. Ale jakbym chciał tam przybliżyć, to jest taka możliwość, tak? Zobaczcie, przybliżamy. O. Do góry. Mamy gagatka. No jakbym włączył śledzenie, no to wtedy cały czas za mną podąża. Zaraz zobaczymy. Starszy zestaw 8.8. Ustaw. Czyli dodaj. 9.7 i tutaj wywołaj. I teraz będzie mnie śledziła. Więc jakbym sobie śledzenie włączył, to ok, tak? Zobaczcie, będzie oddalać, jak będę szedł. No. I to działa z tej kamery akurat naprawdę dosyć szybko. I widzicie, obraz jest wąski, ze względu na to, że to są kamery dalekiego zasięgu. Więc jeżeli tam daleko bym chciał coś widzieć, to ta kamera byłaby super. A ja chcę widzieć tutaj co się dzieje, że tak powiem, na całej szerokości. Dlatego tak, tą kamerkę Zamienię na kamerę szerokokątną. Dzięki temu będę widział cały tutaj podjazd. W tą stronę, jak również w tą stronę. Więc znowu deszcz pada, <laughs> niestety. Więc za chwilę poczekam, aż deszcz przestanie padać i dopiero przystąpię do demontażu tej kamerki, która jest tutaj, i podmienię ją na szerokokątną. Dobra, drabina jest podstawiona. Zdejmiemy najpierw tamtą kamerkę, a później zainstalujemy tą kamerę szerokokątną. Kamera już jest przygotowana, ale jeszcze nie mam puszki montażowej. Bo zobaczcie, jeżeli chodzi o tamtą kamerę, wejdę sobie. O. Tutaj nie montowałem puszki, ponieważ to jest kamera PoE, więc kabel normalnie tutaj jest schowany w ten uchwyt. Bezpośrednio i bez problemu wszystko się mieści. Ale w tamtej kamerze szerokokątnej już się nie zmieści. Nie mamy takiego uchwytu, więc potrzebuję puszkę montażową. O, zostawiłem na drabinie krętareczkę. Mądrze. Jakby spadła na głowę, to może bym zmądrzał. Dobra, odkręcamy. Ja ją montowałem na dwóch wkrętach. Tymczasowy montaż, jak zwykle. O.
Najlepiej na dwóch skrętach.
Cały czas się obraca, bo wykrywa kogoś i odłączamy kamerkę. I wszystko, te okablowanie od kamery, wszystko w tym uchwycie się mieściło. Dobra, a teraz wkrętarkę wezmę ze sobą, żeby mi na głowę nie spadła, w razie czego. Nie, może tą kamerę w inne miejsce zainstaluję. Jeszcze pomyślę nad tym, bo ona jest fajna. Ona ma bardzo dobry obraz, więc myślę, że ją zamontuję gdzieś. Jeszcze pomyślę, bo też w sadku myślę montować kamery, żeby zobaczyć, jaka zwierzyna podchodzi, bo drzewka nam obgryza. I teraz tak, jak już wspomniałem, będę montował tą kamerę, ale jak widzicie, ona nie ma możliwości schowania tych przewodów. A jeszcze raz powtarzam, jeżeli chodzi o gniazdo RJ45, powinno być dobrze zabezpieczone. Nie można montować tak, że deszcz czy wilgoć będzie tutaj wchodziła, bo to gniazdo uszkodzicie, więc trzeba to tak zrobić, żeby to gniazdo było zabezpieczone. Zobaczcie, już pokazywałem to, pokażę jeszcze raz. Mamy gumeczki do takiej puszki, więc bez problemu możemy taką kamerę zamontować bezpiecznie i takie gniazdo nam się nie uszkodzi. I teraz tak. Mamy gumeczki różnego rodzaju, tak? To są gumki zabezpieczające.
Puszka wygląda w ten sposób. Jak widzicie tutaj mamy gumkę, która nie posiada też otworu. Ale otwór to sobie możemy śrubokrętem bez problemu zrobić. Jak najmniejszy robimy otwór. Oczywiście skrętkę dobrze by było uciąć, przełożyć kabel, zarobić na nowo. Natomiast ja tego nie będę robił. Zrobię normalnie sobie, albo zarobię sobie jeszcze raz. A spróbuję w ogóle przecisnąć tą wtyczkę przez ten otwór. No, zobaczymy, czy się uda. Może akurat nie będę musiał tego robić. Będę musiał zarabiać. Nie chcę mi się zarabiać na nowo. Więc tutaj przebiłem na razie śrubokrętem. Tutaj mamy jeszcze do zamocowania w środku. I w środku nie robię dziury, ponieważ ja tędy przewodu nie będę umieszczał. O, z tej strony. Nie z tej od wewnątrz, tylko z tej strony tą gumkę zaślepiamy. Dzięki temu jest to szczelne i nic tutaj się nie dzieje. Woda na pewno nam nie dotrze. Teraz mamy jeszcze taką dużą i ta duża będzie tutaj wchodziła, ta gumka. O, i tutaj też musimy zrobić dziurę, żeby kabel od kamery zmieścić. I zobaczcie, dziurka jest mała. Też śrubokrętem sobie zrobię. O. I będę próbował na siłę to zmieścić, żeby nie robić dużego otworu, no bo każdy duży otwór to też jest woda, dociera woda. Najgorzej będzie zmieścić tą końcówkę RJ45, ale jest to możliwe. Próbuję na chama, już to przerabiałem i da radę to zrobić. Bo tak to musiałbym ucinać kable albo też w kamerze wymontować i spróbować jakoś przecisnąć przez tą dziurę. A po co to robić? Trzeba użyć dużo siły. Widzicie, mała dziurka, ale da radę przecisnąć. Trzeba użyć dużo siły, co prawda, ale nie jest to niemożliwe. Najlepiej by było taką gumkę zamoczyć w gorącej wodzie. To ona wtedy mięciutka by była i by bez problemu można było to przepychać. Ale mi się nie chce. Na chama jakoś wcisnę. Jeszcze troszeczkę. O, idzie. Idzie, poszła. Dało się? Dało się. Teraz to malutko, to już tam bez problemu. O. Taka mała to. Bez najmniejszego problemu. Dalej bierzemy, bo to wszystko ma być zamknięte w puszce bezpiecznie. Zamknięcie puszki oczywiście też musimy taką gumką zabezpieczyć, ale to za chwilkę, bo jeszcze spróbuję do tego włożyć naszą skrętkę. Bo później w puszce to idzie tutaj na dole. Więc idę jeszcze sobie na górę i spróbuję przez tą gumkę przecisnąć skrętkę.
Normalnie powinienem wziąć, uciąć tą skrętkę i zarobić na nowo. A jak już wspominałem, nie chce mi się. Zobaczymy. Też pewnie jakbym wziął, namoczył w ciepłej wodzie, to by łatwiej przeszło. No ta gumka jest dużo mniejsza. Kurczę, powiem wam, że bez problemów weszło. Nawet nie musiałem ucinać, zarabiać na nowo. Da się? Da się. Tak kamerę montujemy. O, i wtedy uchwyt jest już przymocowany. Więc muszę już przełożyć ten uchwyt od razu. Czy na dwa otwory jakieś złapiemy? Jeden. No, tak na połowie, widzicie? Więc co będziemy musieli zrobić? W puszce leciutko tutaj rozciąć. Tutaj leciutko będziemy musieli rozciąć, żeby nam pasowało na te dwa otwory. Czy tak, czy tak. Chyba że jeszcze może pod ukosem jakoś? Też nie. Tak, nie. Musimy rozciąć albo z jednej strony, albo z dwóch stron. Ja rozetnę chyba z dwóch stron. Z tej trochę i z tej trochę. Rozwiercić po prostu ten uchwyt. Dobra, idę zamontować najpierw puszkę i za chwilkę pokażę Wam resztę, co robimy. Cztery wkręciki, to szybko pójdzie. Jak już wspomniałem, ten otwór ma iść do dołu, żeby ta skrętka wchodziła od dołu do puszki. Przykręcamy. Możemy sobie wyregulować, jakbyśmy na jeden przykręcili. Na cztery śruby, żeby nie było żadnego otworu wolnego. Nie chcemy, żeby woda się dostawała. I jak widzicie, bez problemu skrętkę mogę sobie połączyć, zaślepić gumeczką. I wtedy mam pewność, że nic tutaj się nie dostanie. Żadna woda, żadna wilgoć. I teraz tak. Mamy już na tym gumeczkę. O. Wkręty już mam sobie przygotowane. Jeszcze tylko dwa przygotuję, żeby na górze tylko zakręcić. Więc jeszcze ciach, jeszcze jeden wkręcik. Też przebiję tą gumkę. O. Jest przebita. Dzięki temu tylko sobie na górze założę i dokręcę te śruby. Gdzieś miałem śrubokręt, ale już nie mam. Idziemy. O, śrubokręt się znalazł. <laughs> Ha, kurde.
Dobra. Wtykamy sobie skrętkę. Wy nie będziecie widzieć, no ale tu już żadnej filozofii nie ma w tym, prawda? I już będzie się kamera uruchamiać. O, najpierw ładnie zamkniemy naszą gumkę. A teraz przykręcimy tą klapkę jeszcze raz. Jak mamy wszystko przykręcone, to wystarczy kamerę przyłożyć. Oczywiście kabelek możemy jeszcze sobie tam wepchać do środka. Przykładamy i tylko wciskamy na wcisk. To wszystko, co musimy zrobić. Kamerę teraz musimy dobrze ustawić, góra, dół, więc musimy sobie zobaczyć na telefonie, jak powinno być, ale tutaj zejdziemy, bo to już muszę śrubokrętem sobie zrobić. Później tam śrubokrętem będę mógł sobie wymierzyć. Dobra, jak widzicie, mam kamerę offline, bo tej kamery jeszcze nie dodałem, więc muszę sobie dodać ją. Przez kod QR dodam, bo nie jestem połączony z swoją siecią, więc jeszcze raz muszę tam iść. Połączenie przewodowe, zeskanuj kod QR, idę zeskanować kod QR. Oczywiście kod QR pod spodem, pod kamerą. O, to już? Tak szybko? Potwierdź. Urządzenie się powiodło. I mamy dodaną kamerę. Otwieramy i sprawdzamy, jak szeroko. Weźmy sobie trochę do góry. Muszę tutaj, o, z tej strony poluzować. O, i teraz do góry. Drabinę widać. Wszystko widzę. Teraz mogę zakręcić. A, nie widzę tam nic. O. Zakręcam. I ona się już nie ruszy. Zostaje w takiej pozycji. Zejdę sobie na dół i zobaczę jeszcze. Bo mnie światło oślepia. O, i nie widzę nic. Nie no. Pięknie. Weźmy na duży ekran. Mamy w SD oczywiście jakości. Weźmy HD. No i super. Kurde, trochę ten. Mogłem ją przekrzywić, ale na razie zostawię tak. Teraz słońce słabo widzę. Tam widzę wszystko i tam wszystko widzę to, co chciałem. W zupełności wystarczy. I teraz ta kamera widzi szeroko i widzi całą tutaj tą ścieżkę. Oczywiście tam dalej to już inne kamery widzą, więc to, co chciałem, mam w tym momencie. A tą kamerę jeszcze nie wiem. Albo zamontuję gdzieś, no to wtedy zobaczycie. O, jeszcze mucha. Spadaj.
Tego nie będzie na filmie. <laughs> A tą kamerę nie wiem, może zamontuję jeszcze gdzieś, zobaczymy. Albo sprzedam komuś jako używaną. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, za połowę ceny, zobaczymy. A jak nie, no to po prostu zamontuję ją u siebie gdzieś. Ona się przydaje, fajna kamera. Wszystko na dzisiaj. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć.